Ewangelia według świętego Mateusza. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, która, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków.
Kochanie, który fragment dzisiejszej Ewangelii przemówił do Ciebie najbardziej?
To nawet nie jest jeden werset. To jest w zasadzie właśnie część jednego wersetu. O ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Przypomina mi się sytuacja, która miała miejsce niespełna rok temu, kiedy trafiliśmy z naszym Jeremiaszkiem, synem, do szpitala. Kiedy nie wiedzieliśmy, co mu jest. Była wysoka gorączka, ogólnie był osłabiony, nie chciał jeść. Wtedy dowiedzieliśmy się, że musimy zostać w szpitalu. Głos na, rozbrzmiewał mi tak, że musimy zostać w szpitalu, był dla mnie przerażający. Oczywiście wiedziałam, co mam z tym zrobić, do kogo się z tym udać. Prosiłam Pana Boga o to, żeby uzdrowił Jeremiasza. Po licznych badaniach wyszło, że jest bardzo niski poziom hemoglobiny, więc istnieje ryzyko takie, że będzie potrzebna transfuzja krwi. No i tutaj jakby prosiłam też wspólnotę o wsparcie modlitewne, żeby modlili się razem z nami. Tylko po ludzku oczywiście prosiłam ich o to, aby ten poziom wzrósł. Natomiast Pan Bóg zadziałał zupełnie inaczej. Pan Bóg podjął to ryzyko. Przełamał w ten sposób też jakieś moje bariery, moje jakieś lęki. Była konieczna transfuzja krwi. Wtedy pomyślałam sobie, że, że Pan Bóg mnie nie wysłuchał, że ja przecież prosiłam o to, żeby to tak naturalnie, samoistnie ten stan Jeremiasza się poprawił. Natomiast teraz z perspektywy czasu, jak również po rozmowie z lekarzem prowadzącym wiem, że na ten moment było to najlepsze rozwiązanie dla naszego syna. Cały ten fragment dzisiejszej Ewangelii jest dla mnie bardzo znaczący, ponieważ mówi on o wytrwałości w modlitwie. Dzisiaj w sposób szczególny zapraszam Cię do tego, zachęcam Cię, aby budować relacje z Bogiem, po to, by być wytrwałym, po to, by tak jak dziecko, które prosi o coś swojego rodzica, a wiem, że to czasami bywa namolne, mamy piątkę naszych dzieci, więc wiemy, że po prostu nie skończą na błaganiach, na swoich prośbach, dopóki czegoś nie dostaną. Czasami bywa tak, że nie dostajemy tego, co, co chcemy, ale zapewniam Cię, że Bóg wie lepiej, co jest dla nas dobre. Bóg jest miłością i Bóg z miłości nas stworzył, więc z miłości wie, co jest dla nas dobre.